Obcy. Czarny, obślizgły stwór, którego głównym celem jest eliminowanie zwierzyny. Przez firmę jest nazywany organizmem idealnym. Jest on cichym zabójcą, adaptującym się prawie w każdym otoczeniu. Barwa jego ciała ułatwia skrywanie się w ciemnych zakątkach, a kwas, którym jego ciało jest wypełnione, sprawia, że zadawanie mu ran z bliska może się okazać dla nas zgubne. Samego obcego mogliśmy spotkać w kilku filmach oraz crossoverach, na przykład z Predatorem. Alien pokazywał się również w komiksach różnych uniwersów oraz w kilku grach. Najwięcej powstało first person shooterów. Alien Trilogy, Resurrection czy Colonial Marines. Dodając do takich gier również Predatora, powstał na przykład Alien versus Predator. Mieliśmy platformówki, a nawet hack and slash. Żaden z tych tytułów nie oddawał klimatu, jaki nam towarzyszył w pierwszym filmie. Do wtorku, siódmego października dwa tysiące czternastego roku. Otóż, drodzy widzowie, gra Alien Isolation oddaje prawie że w stu procentach klimat jednego z najlepszych filmów o obcych. Chcecie wiedzieć więcej? To w takim razie zapraszam do mojej krótkiej recenzji. Filmu Ridleya Scotta mam nadzieję nie muszę wam przedstawiać, ani streszczać. Klimat, jaki pan Ridley e, stworzył w pierwszym filmie, był wręcz obłędny. Siedmioosobowa załoga Nostromo ląduje w księżycu Acheron L V cztery dwa sześć. <laughs> Oczywiście, że tak. Na początku dowiadujemy się, że wcielimy się w córkę filmowej Ripley, Amandę. Przez piętnaście lat od czasu zaginięcia jej matki starała się ona ją odnaleźć. Gdy nagle dowiaduje się, że odnaleziono czarną skrzynkę statku, na którym ona stacjonowała. Postanawia więc dowiedzieć się, co na niej jest zapisane. W tym celu musimy udać się na pokład stacji handlowej Sewastopol. Cała podróż odbywa się spokojnie, a przy okazji poznajemy całą ekipę. Od momentu opuszczenia naszego pojazdu zaczynają nam się przytrafiać dziwne i ranione nasze uczucia sytuacje. No to tyle na temat fabuły, ponieważ nie chcę spoilerować za dużo, prawdopodobnie możecie się domyśleć, co się dzieje. Na stacji panuje cisza, mrok, zwłoki leżą pochowane w workach. Nie ma kontaktu z załogą oraz z obsługą stacji. Krążymy na oślep po różnych korytarzach, nie posiadając przy sobie kompletnie nic. Dźwięki, jakie rozchodzą się po stacji, są znikome, ale gdy już się pojawią, budują klimat błyskawicznie.
Efekty świetlne są na naprawdę wysokim poziomie. Gra świateł wzbogaca naszą obawę, że coś się może w każdej chwili stać. Coś się pojawić i nas skonsumować niczym Magda Gessler na degustacji. Niestety, tutaj pojawia się największy minus gry. Otóż przy cieniach nasze ciało nie zostaje uwzględnione. Coś, co jest nieodłączną częścią, że tak powiem, naszego ciała, tutaj została kompletnie ominięta. Wątpię, żeby nowa generacja nie była w stanie wygenerować naszego cienia. Po części powoduje to uczucie bycia hmm, jakby spoza zbudowanego świata. Okazuje się, że nie jesteśmy sami na stacji. Możemy spotkać na niej ludzi, androidów, no i obcego. Z czego największym zagrożeniem jest oczywiście obcy, a średnim tak androidzi, którzy w tej grze wyglądają naprawdę przerażająco. Plastikowe, syntetyczne twarze o czerwonych ślepiach. A największą zagadką w grze są ludzie, których mogę podzielić na trzy grupy. Są osoby, które chcą nam pomóc lub porozmawiać z nami. Są tacy, co chcą przetrwać za wszelką cenę i gdy nas zobaczą, ślą bez ostrzeżenia tonę ołowiu w celu podziurawienia naszego pięknego ciała. Ostatnią grupą są ludzie uciekający przed wszystkimi. Nie atakują i nie nawiązują z nikim kontaktu. Po prostu biorą nogi za pas. Oddaje to w ten sposób prawdziwość wykreowanego świata. Tak naprawdę nie wiemy, co dany człowiek zrobi. To od nas zależy, czy ukrywając się będziemy unikać kontaktu, czy zaryzykujemy i podejdziemy bliżej. Co jest jeszcze ciekawsze, wszystkie grupy są ze sobą w ciągłej rywalizacji. <laughs> Nieraz unikając obcego, natknąłem się na agresywną grupkę ludzi. Chowając się w szafce, widziałem, jak ludzie mm, starali się zabić obcego. <laughs> Ze znanym nam wszystkim skutkiem. Dzięki temu mogłem w spokoju przejść korytarzem, a obcy mógł zasilić się przepysznymi mózgami. Czasami lubię tego stwora. <laughs> Chciałbym zawiązać z nim sojusz, no ale wiadomo, jakby się to mogło skończyć. Po tych kilkunastu zdaniach można by powiedzieć, że jest to zwykły horror, gdzie musimy się chować i nic więcej nie robić. Coś a la Amnezja czy tam inny Slenderman. Nic bardziej mylnego. W grze mamy porozrzucane różne zagadki logiczne. Na przykład w postaci terminali, w których możemy pobawić się elektroniką w rejonie. Pozamykać drzwi, pootwierać włazy, wyłączyć pochłaniacze czyszcz- czyszczące powietrze, czy system monitoringu. Niby to wszystko wydaje się zbędne, ale pomyślmy przez chwilę.
Wyłączanie pochłaniaczy powoduje, że w pomieszczeniach unosi się gęsty kurz, przez co wrogowie nas nie widzą. Wyłączając kamery, nie uruchomimy alarmu, a otwierając właz otwieramy sobie inną drogę dotarcia do celu. Wszystko jest bardzo ładnie rozwiązane, ale dla zachłannych powiem, że nie da rady uruchomić wszystkiego, ponieważ każde urządzenie wykorzystuje różne ilości jednostek zasilania, więc musimy czasami pokombinować. No co za problem? Wyłącz kamery, wentylatory, potwieraj drzwi i włazy i będzie miodzio. Otóż nie. Jak wyłączymy monitoring, możemy jednocześnie uniemożliwić naszym pomagierom informowanie nas, gdzie kto się znajduje i gdzie aktualnie mamy się udać. Wyłączając wentylatory, my również nic nie będziemy widzieć, a otwierając wszystkie drzwi, umożliwiamy innym przeciwnikom łatwiejsze przemieszczanie się. I co? Troszkę trudno się zrobiło, co? A to jeszcze nie wszystko. Jak w większości grach skradankowych, wystarczyło nauczyć się ruchów naszego przeciwnika i przemknąć koło niego niezauważonym. Tutaj to nie my się uczymy gry. To gra uczy się nas. Jeżeli wcześniej wykorzystaliśmy technikę prób i błędów, tutaj jest ona zbędna, ponieważ przeciwnicy zachowują się losowo, a w szczególności obcy. Jak zginiemy i wczytamy grę, przeciwnicy znajdują się w różnych miejscach, chodzą inną drogą, czy inaczej się zachowują. Będziesz uciekać przed goniącymi ciebie przeciwnikami, schowasz się w, potem w szafce? Na początku się uda. Później przeciwnicy jak zgubią ciebie z oczu, szafka to będzie pierwsze miejsce, do której będą zaglądać. Czyli zaczynając od checkpointa, gramy tak naprawdę od nowa. Nie wiemy, gdzie znajduje się przeciwnik, a gdy się pojawi, musimy przewidzieć i losowo reagować na jego ruchy. Nieraz będzie tak, że utkwimy w jakimś miejscu, gdzie ilość naszych zgonów będzie równa Dark Souls. Od dwóch dni nie mogę przejść poziomu w szpitalu. Obcy zna już praktycznie każdy mój ruch, skradanie raczej już nie pomaga, dlatego zmuszony byłem do kombinowania z, z odwróceniem jego uwagi. Tutaj pojawia się kolejny element rozgrywki. Przeciwnicy są bardzo czujni na jakikolwiek hałas, co może być jednocześnie naszą zgubą, jak i wyzwoleniem. Jak możemy zwrócić uwagę przeciwnika? Przewracając jakiś przedmiot, uderzając kluczem w ścianę, albo rzucając stworzonym przez nas przedmiotem. Pojawia się tutaj element survivalu. Zbierając z planszy różne przedmioty, od części, kremów, baterii i tak dalej, przy pomocy znalezionego schematu możemy stworzyć flary, apteczki, różne ładunki albo koktajle Mołotowa. Wszystko przydaje się do zwrócenia uwagi wroga, a najlepiej nadaje się do tego, hmm, jakby to nazwać, głośna bomba, która po rzuceniu wydaje z siebie różne dźwięki, które powodują, że wrogowie lgną do niej jak mucha do łajna. Gra owszem umożliwia nam posiadanie broni palnej, jak na przykład rewolwer, ale szczerze wam powiem, że nie korzystałem z niego, <laughs> ponieważ nigdy nie zdążyłem wypalić w obcego więcej pocisków niż dwa. Skubany jest tak szybki, a przestrzenie są tak klaustrofobiczne, że gdy damy się zauważyć, <laughs> nasz żywot w bardzo brutalny sposób zostaje przerwany.
Gdy na przykład w The Last of Us broń palna ratowała nam skórę, tutaj jej użycie nam hmm, szkodzi. Gdy zabijamy przy jej pomocy człowieka, inni jego kumple zaraz podbiegają i zaczynają węszyć. Później możemy znaleźć miotacz płomieni, hm, ale on służy nam już bardziej jako straszak przeciwko obcemu. Grę przechodzę na konsoli PlayStation cztery i daje ona nam kilka bajerów, które zwiększają nasz wkład w rozgrywkę. Pamiętacie, jak za młodu wychylaliśmy się przed telewizorem, żeby zajrzeć, co jest za rogiem? <laughs> Wiedzieliśmy, że to nic nie dawało, poza śmiechem naszych rodziców. Tutaj twórcy poszli nam na rękę. Gra, gdy posiadamy podłączoną kamerę, wykrywa ona ruch naszej głowy, co urealnia wychylanie się zza osłon. Gdy chowamy się za rogiem, wychylimy się w lewo, postać w grze wykona ten sam ruch. Taki mały szczegół, a cieszy jak cholera. Jak już miałem dość e, chowania się, tam biegania i uciekania, to zatrzymałem się, żeby po prostu pomachać głową jak rasowy metalowiec. Ach, coś wspaniałego. Kamera służy jeszcze do czegoś ciekawszego. Gra wymusza na nas coś jeszcze. I to w świecie realnym. Gdy kamera jest włączona, słucha ona otoczenia w naszym pokoju. Po co? Ano, żeby jeszcze bardziej nam uprzykrzyć życie. Jeżeli będziemy się chować, a przed ekranem będziemy za głośno, kamera to wychwyci, poinformuje grę, a ona już naśle na nas odpowiednie jednostki wyciszające. Jak włożymy słuchawki, zaciemnimy pokój, to naprawdę możemy się poczuć, jakbyśmy byli w kosmosie. Fajnie również wykorzystano głośniczek w padzie. Otóż działa on jak wykrywacz ruchu. Wydaje wzbudzający w nas strach, powoduje, że zwieracze powoli rozluźniają się na dźwięk pikania. Wtedy wyciągamy przed siebie owe urządzenie i obserwujemy małą kropkę, która pędzi w naszym kierunku, aby umówić nas na spotkanie z ponurym żniwiarzem.
Check the rest of the stuff.
No a touchpad działa jak ekran dotykowy, na przykład przy wyświetlaniu mapy.
That is, if you can keep your trap from running.
Nie wiem, jak się ma wersja P C i Xbox One z takimi bajerami, ale myślę, że ta wersja jest wyśmienita. Normalnie po tylu słowach słodzenia i polewania słodką czekoladą można by powiedzieć, że poziom glukozy w naszym organizmie przekroczył normę dwukrotnie. Do unormowania chociaż trochę jej poziomu muszę niestety powiedzieć, że grę nie ominęły pewne niedociągnięcia i błędy. Tak, teraz zacznę narzekać. Niby obcy jest takim świetnym łowczym, ale niczym mało inteligentny rosomak chodzi sobie środkiem korytarza jak po swoim. Tupie przy tym głośno, że słychać go z kilometra, a pełzając po systemie wentylacyjnym jest głośniejszy niż czołg przejeżdżający drogę usypaną butelkami.
Czasami przejdzie koło nas, nie zauważając, że jesteśmy w pełni odkryci. <laughs> Można też przejść koło niego, a ten ślepo będzie patrzył się na ścianę. O brakującym cieniu protagonistki już wspomniałem. Ale brakuje tutaj również naszych śladów. Możemy wejść pod prysznic, kąpać się parę chwil i wyjść spod niego cali susi. Możemy też przejść po kałuży krwi, a nasze kroki nadal będą niewidoczne. Przepraszam, ale to nie jest nowość. Takie rozwiązania już były. I to nawet nie na aktualnej generacji. Nawet Crash Bandicoot zostawił ślady. Momentami gra staje się bardzo przewidywalna, jeśli widzieliście filmy. To w grze przed zdarzeniem można się domyśleć, co zaraz się stanie. Na szczęście jest to bardzo rzadkie, no ale się zdarza. To, co jeszcze może denerwować, to czasami filtry i cienie nie, nie zadziałają na niektóre obiekty. Na przykład pistolety dzierżone przez ludzi czasami ignorują zaciemnienie pomieszczenia, w jakim się znajdują. Trafiłem też na sytuację, gdzie gra zgłupiała. W momencie, gdy robiłem jakąś tam akcję, obcy przeszył mnie swoim ogonem. Normalnie postać podziwia nowo powstały otwór w klatce piersiowej i po chwili schodzi. Ale tym razem robiłem coś innego i, i mogłem dowoli ruszać głową. E, obracając się, zauważyłem wnętrze obcego. Oczywiście było puste. Jak widać, gra nie jest idealna. Ma swoje błędy i niedociągnięcia. Część z nich można naprawić patchem, a z innymi trzeba raczej żyć dalej. Wydaje mi się, że opowiedziałem o wszystkich istotnych rzeczach. Gra ma przede wszystkim klimat, którego w pozostałych tytułach nie ma co szukać. Czujemy się w grze osamotnieni. Boimy się zrobić kolejny krok. Strach przed niewiadomym wzbudza w nas przerażenie. Gra ma coś w sobie takiego, że jak już mamy dość naszych zgonów, cały czas rodzi się w nas chęć próbowania ponownie. Taki syndrom Dark Souls. Takie tym razem mi się uda. To wszystko łączy się wręcz w idealny survival horror, w którego dawno nie grałem. Dla wszystkich miłośników takiej rozgrywki grę mogę polecić bez zająknięcia. Fani serii pewnie mają tą grę już w napędzie. A ci, co sceptycznie podchodzili do tej gry, zostali rozczarowani. Sorry. Grze wystawiam ocenę osiem i pół na dziesięć. Przypisuję jej również metkę must have. A, i takie e, małe info do twórców. Pierwsze. Primo. Dajcie naszej postaci duszę. Niech posiada przynajmniej cień. O śladach nie będę już wspominał, ale no, nie obraziłbym się, jakby się owa opcja pojawiła. Drugie. Primo. Obcy jest myśliwym. Nie zapominajcie. Jak na razie zachowuje się on bardziej jak Rambo i biega po bazie na widoku dosyć za często. W filmach jego taktyka troszkę inaczej wyglądała.
Trzecie. Primo. Obraliście dobry kierunek. Mam nadzieję, że nie zaprzestaniecie. Tyle.